Księga Wyjścia, rozdział dziesiąty. I rzekł Pan do Mojżesza: Idź do faraona, ponieważ uczyniłem twardym serce Jego i Jego sług, aby mógł czynić znaki swoje wśród nich, i abyś opowiadał dzieciom Twoim i wnukom, co zdziałałem w Egipcie. A znaki moje czyniłem wśród nich, aby widzieli, że ja jestem Pan. Mojżesz i Aaron przybyli do faraona i rzekli do Niego. Tak powiedział Pan, Bóg Hebrajczyków Dokądże będziesz zwlekał z upokorzeniem się przede mną? Wypuść lud mój, aby mi służył, bo jeżeli będziesz zwlekał z wypuszczeniem ludu mego, to sprowadzę jutro szarańczę na twój kraj. Pokryje ona ziemię tak, że nie będzie widać ziemi i pożre resztę, która została uratowana i pozostała po gradzie. Zniszczy też wszelkie drzewa, które rosną na polach. Napełni domy twoje, domy wszystkich sług twoich i domy wszystkich Egipcjan, czego nie widzieli ojcowie twoi ani ich praojcowie od dnia, gdy pojawili się na ziemi, aż do dnia dzisiejszego. Potem odwrócił się Mojżesz i wyszedł od faraona. A słudzy faraona rzekli do niego: Jak długo jeszcze będzie ten dla nas sidłem? Wypuść ludzi, aby służyli Panu, Bogu Swemu. Czy nie rozumiesz, że ginie Egipt? Sprowadzono z powrotem Mojżesza i Aarona do Faraona, a ten rzekł do nich: Idźcie, oddajcie cześć Panu Bogu waszemu. Którzy to mają iść, Mojżesz odpowiedział: pójdziemy z naszymi dziećmi i starcami, z synami i córkami, z drobnym i większym naszym bydłem pójdziemy, bo mamy obchodzić święto Pana? Odpowiedział im: Niech Pan tak będzie z wami, jak ja, was i dzieci wasze wypuszczę. Patrzcie, jak złe są z wasze zamiary. Nie tak. Idźcie sami, mężczyźni, i oddajcie rzeź Panu, jak tegoście się domagali. I wypędzono ich sprzed oblicza Faraona. Rzekł Pan do Mojżesza, wyciągnij rękę nad ziemię egipską, aby ściągnęła szarańcza do ziemi egipskiej i pożarła wszelką roślinę ziemi. Wszystko, co pozostało po gradzie. I wyciągnął Mojżesz laską swoją nad ziemią egipską, a Pan sprowadził wiatr wschodni, który wiał przez cały dzień i całą noc. Rano wiatr wschodni przyniósł szarańczę. Szarańcza nadleciała nad całą ziemię egipską i opuściła się na cały kraj egipski tak licznie, że tyle szarańczy nie było dotąd ani nigdy nie będzie. I pokryła powierzchnię całej ziemi i pociemniało na ziemi od takiej ilości szarańczy. Szarańcza pożarła wszystką trawę na ziemi i wszystek owoc na drzewach, który pozostał po gradzie i nie pozostało nic zielonego na drzewach i nic z roślin polnej w całej ziemi egipskiej. Co rychlej kazał Faraon zawołać Mojżesza i Arona i rzekł Zgrzeszyłem przeciwko Panu, Bogu Waszemu i przeciwko Wam, a teraz proszę przebaczcie i tym razem grzech mój i błagajcie Pana, Boga Waszego, aby oddalił ode mnie przynajmniej tę śmierć. I wyszedł Mojżesz od faraona i prosił pana. Pan sprowadził wiatr zachodni, bardzo gwałtowny, który uniósł szarańczę i wrzucił ją do Morza Czerwonego. I w całej ziemi egipskiej szarańcza wyginęła doszczętnie. Ale pan uczynił upartym serce faraona i nie wypuścił on Izraelitów. I rzekł pan do Mojżesza: Wyciągnij rękę ku niebu, a nastanie ciemność w ziemi egipskiej tak gęsta, że można będzie dotknąć ciemności. Wyciągnął Mojżesz rękę do nieba i nastała ciemność gęsta w całej ziemi egipskiej przez trzy dni. Jeden drugiego nie widział i nikt nie mógł wstać ze swego miejsca przez trzy dni. Ale Izraelici, wszyscy mieli światło w swoich mieszkaniach. Zawołał faron Mojżesza i rzekł, idźcie, oddajcie, cześć panu, tylko owce i bydło wasze zostanie. Dzieci wasze również mogą iść z wami, odpowiedział Mojżesz. Ty także musisz dać nam do rąk żerwy i całopalenia, abyśmy mogli ofiarować je Panu Bogu Naszemu. Również stada nasze pójdą z nami. Nie zostanie nawet kopyto, ponieważ z nich weźmiemy ofiarę Panu Bogu Naszemu, a sami nie wiemy, z czego złożyć ofiarę dla Pana, aż tam przyjdziemy. Pan uczynił upartym serce Faraona i nie chciał ich wypuścić. I rzekł Faraon, odejdź ode mnie, strzeż się i nie zjawiaj się już przede mną. Skoro się tylko zjawisz przede mną, umrzesz! I rzekł Mojżesz do faraona: będzie jak powiedziałaś nie zjawię się więcej przed tobą.